W pierwszym odcinku, witam was na pierwszym odcinku z Duck Life Battle. Okej. Mam nadzieję, że seria się przyjmie. Coś w takim innym klimacie. Nasza kaczka będzie... Okej. Wybieramy niego wygląd. Nie, może niebieski? Nie, dobra. Czerwony zostanie, bo go dobrze widać. Przy mnie też był czerwony, więc na nie czerwony. Okej. No wybieramy mu czuprynę. Pani kurczaczkowa, jakie fajne ma kucyki. Albo taki kędzior. Nie. Jego organka taki jest super. Wybieramy jego kształt oczu. Takie pokorne oczko ma nasz kurczaczek nieboraczek. Na dole jest pasek. Możemy zmieniać jego kolor oczek. Ale ekstra, jaki wybierzemy? Niebieski? No pewnie, że niebieski. Takiego chcę kurczaczka. Troszkę jaśniutkie te niebie... Troszkę takie jaśniutkie niebieskie. Okej. I randomowe imię. Flappy Foot. Miałem mu jakieś imię co nadać, ale Flappy Foot już nie było super. Mamy historyjkę. Udało nam się odzyskać koronę. Wow, wszyscy się cieszą. Co się dzieje? Trąba powietrzna porwała kurczaki. O nie, o nie, o nie i naszego kurczaczka nieboraczka również. O. Skąd pochodzisz? Skąd przybywasz? No nie no, z trąby i powietrze. Nieważne, nieważne. I zaraz będziemy trenować naszego kurczaczka. I patrzcie, najważniejsze, patrzcie tylko, sala treningowa. Cześć koleżko, co to za pytajnik nad tobą jest? Witaj, mój drogi. To jest jedyny most w tej wiosce. Jest zepsuty. Trzeba naprawić. I potrzebujemy tutaj liny, liny, młotka i trochę drewna. A, czyli musimy wziąć te wszystkie rzeczy. Moi drodzy, dobra. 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 Używamy myszki, żeby poruszać naszą tarczą. A, co? Hej. Musimy odbijać piłki piłkami do siatki. Nie, no nie bronimy się przed... Dobra. Musimy odbijać piłkami do siatki. Najważniejsze, ale nie, nie odbijamy monetek, tylko je zbieramy. Zbieramy, zbieramy, się wzbogacamy.
Coraz silniejsze. Okej, okej. Ja, ja potrenuję sobie. Jejku, do widzenia, niegrzeczna piłeczko. Jaka nowoczesna stodoła. Tak fajnie można sobie trenować. Patrz, jak silniejszy jest nasz bohater. Troszkę monetek udało nam się pozbierać. Dobra, ukończyliśmy nasz trening. Idziemy teraz do kolejnych dyscyplin. Musimy skorzystać z dwudziestego już levelasa. Nie, nie, nie. Jaka nowoczesna stodoła. Można tak fajnie sobie trenować. No. Nie no, co to? Znowu piłka? Hop? Nie. Ta piłka jest jakaś z bombą w środku. Dobra. Zakończyliśmy nasz trening. Cześć, koleżko. Postanowiłem teraz sobie potrenować, czyli power, czyli moc. Jest coraz silniejszy. Ojej, prosto. Cukrzyk dostał nasz kurczaczek, nieboraczek. No moi drodzy, jest taki już nieboraczek.
Keep going. Yeah, nice, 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 good. Nie, biedactwo. Nasz kurczaczek na pewno jest taki nieboraczek. Jejku. Dobra. Dobra. Jest coraz silniejszy ten nasz bohater. Pieniążek. Dobra. Osiem, dziewięć. Będzie dziesięć. Tak jest. Pieniążek. Yeah, dobra. Tak jest. Pieniążek. O nie, odmieniłem pieniążek. Nie tego chciałem, nie tego. Kolego, piłeczkę. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Będzie dwadzieścia? Oj, dobra. Yeah, dobra i... Nie! O nie, no nie. No nie. Dobra, wykończyliśmy nasz trening. Okej. Idziemy, idziemy. Specjalność. Potrenować specjalność, moi drodzy. Przepraszam, że ktoś do mnie dzwoni, ale... <sighs> No bo ja nagrywam właściwie. Patrzcie, nasz kurczaczek medytuje. Patrzcie, tylko trzynaście monet udało nam się pozbierać. Szybkość mamy teraz. Musimy nacisnąć dowolny przycisk, no pokazany, no pana trenera. O nie! Podwójne? O nie! Podwójne? No, no mamy sekundę dodatkową. Dzięki tym... tym... O nie, dobra. Wciskamy przycisk.
Odchodzimy. Odchodzimy i idziemy. Idziemy. Dobra. Idziemy. Idziemy pozbierać monetki, które ktoś tak zrzucił. Te kurczaki naprawdę są yy, rozrzutne. Zanim to, to przejdziemy się do sklepiku. Okej. Za czterdziesty dziewiąty level nic nie kupimy. O, jaka szkoda. Specjalny trening. Moi drodzy, no postaram się już no dorobić do dwudziestego levelasa. Widzimy się w treningu. Poza treningiem. Jej pieniążka nie odbijamy, nie odbijamy, nie odbijamy. Nie, nie odbijamy pieniążka. Niestety, kurczaku, kurczaku, wybacz mi.
Wzajemnie niegrzeczną piłeczką. Dalej. Bagowany jestem.
Telefon jest. Telefon do ciebie.
Mm.
No odbierz.
Dalej.
No trzymaj. Krzysiu, rozmawiaj z babcią. No to roz, rozmawiaj.